ZŁOMBOL 2021. Tak naprawdę edycja 15, ale nie do końca nazwaliśmy ją 14,5, bo w zeszłym roku po prostu w sumie nie było Złombola. Tym bardziej się cieszymy po 2 latach, że znów możemy wystartować spod Spodka w Katowicach w ilości ponad 400 załóg w drodze do Turcji, w drodze do Bułgarii i w drodze nad Zalew Sulejewski. Pierwsza taka edycja złombolowa, gdzie mamy 3 mety i pierwsza, która ma metę w Polsce. Zrobiliśmy tak, żeby ci, którzy w tym roku nie mogą wyjechać z różnych względów, bo wiadomo jak jest, mogli poczuć klimat Złombola, pogadać, spotkać się z znajomymi, przyjaciółmi, poczuć trochę paliwa, benzyny, naprawić auta, więc mamy taką specyficzną edycję. Ja nie mogę się doczekać, jadę do Turcji na trasę, granice, benzynę, kłopoty, problemy, kempingi przepełnione, po prostu wszystko, co jest straszne na Złombolu, dla mnie jest najpiękniejsze i za chwilę ruszam. Ekscytacja jest na maksymalnym poziomie.
Dwóch przedstawicielek wyblakłej mięty, to jest wyblakła mięta, ale z racji tego, że w tym roku 2021 Kaja nie jedzie, prawda?
Tak, nie jedzie, nie może Kaja ze mną pojechać.
W wersji 3D, więc powiedz, Karo, w jakiej wersji jedzie?
W wersji 3D, tak. Więc skoro nie może jechać wersja 3D, no to jedzie z nami wersja 2D i wersja 2D jest tutaj. <laughs>
<laughs> Hello! Czyli tak, o, zróbmy porównanie, poczekaj.
Porównanie?
Nie możesz jechać, więc jedziesz w wersji 2D.
Dokładnie. Będę miała zdjęcia z wakacji.
No. To jest, co to jest, powiedz? To jest wydrukowana Kaja?
To jest wydrukowane zdjęcie Kai prawie w 1 do 1 i przyklejone na drewnianej sklejce. Na dodatek jest składana, żeby można było ją zabierać, posadzić w oknie na przykład, albo gdzieś.
Złożyć. No i super. No i jakbyście mieli problem, brakowało wam kogoś do ekipy, to można sobie zrobić Kaja.
Tak, to można sobie dorobić ekipę.
To jest ekipa, która nigdy nie jeździ za blisko. Jedzie rzut jak do Bułgarii, to jest chwila, moment, nie?
No wiesz, na jednego Red Bulla.
No, na jednego Red Bulla. <laughs> Poniżej 1000 kilometrów nie wyjeżdżają z domu.
Tak, nie opłaca się.
Powodzenia.
Dzięki. Hejo.
To jest taka sytuacja, że Marecki powinien mieć razem z Wojciem 52, tak? No, ale mają, poczekajcie,
Nie, 1000.
Nie, nie mamy te, nie.
mają 152. A nie macie 152.
Mamy 0,3, ponieważ, ale Topex przyjechał za nami i się okazało, że oni mają.
Macie 0,3. 0,3, ale uwaga, a po prawdziwe 52 jest tutaj. To jest właściciel, który wydał na niego, a tu jest właściciel, który wydał 1000.
Nie, tam jest.
Nie, to są właściciele, bo to jako
No,
A złożyliście się, tak?
Grażyna.
To dawaj, dobra, dawaj. 525 i kupujemy.
A ja daję 52, ty daj 1000.
No poudajesz. Nie, czekaj.
Zawsze jesteś, zawsze się przez szereg.
526, 526, 526.
Wojciu, ja zostanę przy tobie, tak. To jest bardzo dobry pomysł.
<laughs>